Dzień dobry dzieci! Witam Was na kolejnych zajęciach filmowych. Zanim powiem, co dzisiaj będziemy robili, może powiem, jak będzie wyglądał dzisiejszy film. Pierwsza część będzie też dotyczyła poniekąd Polski, czyli tematyki naszego tygodnia. Druga zaś część będzie częścią, w której się troszeczkę poruszamy. Warto więc byłoby mieć na sobie coś wygodnego, żeby nie krępowało naszych ruchów. Jeżeli jesteśmy gotowi, przechodzimy do zajęć właściwych. Tak jak robiłam to ostatnim razem, zanim powiem, jaki będzie dokładnie temat, przysłuchajcie się pewnemu wierszykowi. Dzisiaj wyjątkowo będzie to wiersz nie żadnego znanego poety, ale chłopca nieco starszego od Was, trzecioklasisty ze szkoły pod, podstawowej w Starych Skoszewach, to jest w województwie łódzkim, który nazywa się Jakub Hoła. Taki chłopak napisał wiersz, który Wam dzisiaj przeczytam. Jest malutki i okrągły, na złoto się mieni. To miedziany grosik, każdy ma go w kieszeni. Z jednej strony reszka, a z drugiej orzełek. Uzbierasz ich dużo i kupisz rowerek. Noś więc go przy sobie, a przyniesie szczęście tobie. Jak myślicie, o czym będziemy dzisiaj rozmawiać? Tak jest, o pieniądzach. Yy, dzieci, co musimy o pieniążkach wiedzieć na ten moment w takim wieku, w jakim wy jesteście? Przede wszystkim to, że nie każdy kraj ma takie same pieniądze. Jak nazywają się polskie pieniądze, czyli polska waluta? Są to złotówki. Tak, w Polsce używamy złotówek, używamy ich tylko tutaj, w innych krajach używa się innych pieniążków, na przykład w dużej części Europy, yy, Unii Europejskiej używa się euro, w U S A używa się dolarów, różne są waluty, ale w Polsce mamy złotówki. Polskie pieniążki dzielą się na monety, czyli wszystkie te takie, które mogą grzechotać, bo są metalowe, oraz na banknoty, czyli te papierowe pieniążki. Monety to te metalowe i banknoty to te papierowe. Zanim przejdziemy do dokładnego opisywania zarówno monet, jak i banknotów, no to powiedzmy sobie może, skąd biorą się pieniądze. Oczywiście istnieje kilka wyjątkowych sytuacji, takich jak na przykład wygrana w jakiejś loterii, jak jakiś prezent, gdzie możemy pieniądze otrzymać.
Ale przeważnie, zdecydowanie w większości pieniądze się zarabia. Co to znaczy? Kiedy ktoś wykonuje jakąś pracę, przeważnie osoba dorosła, kiedy wykonuje jakąś pracę, to za tą pracę otrzymuje zapłatę, czyli pieniądze zarabia. Wykonuje pracę, w zamian otrzymuje pieniądze. Co nam to może mówić? Mówi nam to, że pieniążki są ważne i ważne też, żeby je szanować, ponieważ można powiedzieć takim przysłowiem, z nieba nam pieniądze nie spadają. Żeby je mieć, trzeba włożyć ciężką pracę. Jak można pieniążki szanować? Otóż nie niszcząc przede wszystkim tego, co mamy. Musimy szanować swoje zabawki, swoje ubrania, urządzenia, z których korzystamy, ponieważ za każdą z tych rzeczy trzeba zapłacić, tak? Jeżeli coś posiadamy, musieliśmy to wcześniej kupić. Każda rzecz coś kosztuje, a żeby móc ją kupić, trzeba pracować. Wobec tego trzeba pieniążki szanować. Yy, dzieci, pieniądze zarabiamy, to już wiemy. Nie można pieniędzy sobie od tak wyprodukować. Ja Wam dzisiaj będę pokazywała pieniążki takie wydrukowane, aczkolwiek nimi nie mogłabym nigdzie zapłacić. Pieniędzy nie da się zrobić, nie da się wydrukować z komputera. Takie pieniądze nie będą ważne, będą to pieniądze nie, nieprawdziwe lub inaczej można powiedzieć fałszywe. Nimi nie możemy, za nie nie możemy nic kupić. Pieniążki trzeba zarobić albo tak jak już wcześniej mówiłam, w wyjątkowych sytuacjach można je otrzymać lub wygrać. No to przechodzimy już do konkretów. Powiedziałam Wam najpierw, że też dzwoniące pieniądze metalowe są to monety. Jak już dowiedzieliście się z wierszyka, każda moneta ma dwie strony. Wezmę tutaj jakąś jedną przykładową. Na tej stronie, gdzie widać cyferki, to jest reszka. Po drugiej stronie każdej monety jest orzełek, tak? Każda moneta ma dwie strony. Reszkę, tą z cyferkami oraz orzełka. I jakie mamy monety? Najmniejsze monety to są grosiki, grosze inaczej, tak? To są części złotówek. Jakie mamy grosze? Ten, który podobno przynosi szczęście, tak jak już było powiedziane w wierszyku, czyli jeden grosz, Później dwa grosze. Później pięć groszy. Jak widzicie, nie ma trzech ani czterech. Po jeden i dwa jest od razu pięć. Później mamy dziesięć groszy. Oj, przekręciło się. Popatrzcie, już w innym kolorze. dwadzieścia groszy oraz pięćdziesiąt groszy. Jeszcze raz, jakie mamy grosze? jeden, dwa, pięć, dziesięć, dwadzieścia i pięćdziesiąt. To są grosze. Oprócz groszy mamy też złotówki, które nadal są monetami. jeden złoty, dwa złote i pięć złotych. Jeszcze raz. jeden złoty, dwa złote i pięć złotych. To wszystko, co Wam pokazałam, te grosze oraz te złotówki, to są polskie monety. Tak, takie mamy w Polsce monety. Teraz banknoty, czyli te pieniążki papierowe. Ja, żeby było dobrze widać, mam tutaj wydrukowane. One są wydrukowane w takim szarym kolorze, ale takie prawdziwe mają troszkę inne kolory. I też są dwustronne, ale ja Wam będę pokazywała tylko jedną stronę. Mamy dziesięć złotych i ono zwykle jest takie brązowawe.
dwadzieścia złotych, które jest takie fioletowe, pięćdziesiąt złotych, które jest niebieskie, sto złotych, które jest takie zielone, dwieście złotych, które jest takie żółtawo-złotawe oraz najrzadziej spotykane, rzadko używane pięćset złotych. I pięćset złotych jest połączeniem różnych kolorów. Tu jest na nim tak naprawdę i niebieski, i taki szaro-brązowy, i troszkę fioletu. Najwięcej kolorów na nim jest. Czyli dzieci, co musimy zapamiętać? Polskie pieniądze to złotówki. Grosze to takie mniejsze części złotówek, tak? Pieniążki mogą być monetami, czyli tymi metalowymi, albo banknotami, czyli tymi papierowymi. Na wszystkich banknotach widzicie, że są pewne osoby. I są to władcy Polski. Nie powiem, że królowie, bo nie wszyscy z nich byli królami, ale na banknotach widnieją wizerunki władców Polski. Natomiast na monetach mamy reszkę i orzełka. Pamiętajcie dzieci, pieniążki są ważne, ale nie są w życiu oczywiście najważniejsze. Jest dużo ważniejszych wartości, takich jak przyjaźń, jak miłość, jak bycie dobrym, jak bycie szczęśliwym, niekoniecznie bycie bogatym. Co nie zmienia faktu, że są nam one potrzebne po to, żeby móc kupić jedzenie, żeby móc kupić ubranie, żeby mieć w domu prąd, żeby zapłacić za posiadanie telefonu. Do tego wszystkiego pieniądze są potrzebne. Dorośli je zarabiają, ciężko na nie pracując, więc naszą rolą jest, żeby dbać o to, żeby ich tak bez powodu nie wydawać, nie niszczyć tego, co już zostało za nie zakupione. To by było na tyle, jeżeli chodzi o temat pieniędzy. Teraz przejdziemy do tej drugiej części, w której się bardziej poruszamy, więc wskakujemy w coś wygodnego i do zobaczenia za moment.
Dzieci, kto jeszcze wcześniej nie wskoczył w wygodny strój, mam nadzieję, że zrobił to dzisiaj, yy, że zrobił to teraz, ponieważ zaczynamy tę część zajęć, gdzie będziemy sobie troszkę ćwiczyć, troszkę liczyć, utrwalać strony, yy, więc dobrze, żeby było Wam wygodnie. Co przygotowujemy na początku? Potrzebujemy dwadzieścia pięć pól. Tutaj ja sobie jestem na takim kwadracie, który się składa z pięciu rzędów, po pięć pól każdy. Co może stanowić nasze pola? Mogą to być gazety, tak jak u mnie, mogą to być jakieś książeczki, których nie, nie obawiacie się, że zniszczycie, mogą to być pojedyncze, zużyte kartki, które były przyzna- przeznaczone już na makulaturę. Jeżeli ktoś posiada, mogą to być na przykład jakieś szarfy, obręcze. Ważne, żeby zrobić pięć rzędów, każdy po pięć pól. Poproście rodziców, żeby takie coś Wam pomogli przygotować. Kiedy będziecie gotowi, przechodzimy do dalszej części. Na końcu z każdego rzędu ułożymy sobie zabawki. Ważne, żeby to były dokładnie takie zabawki, jak te, które ja pokazuję i w takiej samej kolejności. Na końcu pierwszego rzędu od prawej strony układamy klocki. Może to być jakieś kilka klocków, może to być małe opakowanie klocków, bez różnicy jakie klocki. Ja tu mam takie kwiatki do składania. Na końcu pierwszego rzędu z prawej klocki. Na końcu drugiego rzędu z prawej strony książeczka, obojętnie jaka. Na końcu trzeciego rzędu z prawej strony maskotka. Na końcu kolejnego rzędu puzzle. Jeśli ktoś nie ma puzli akurat w domu, może być jakaś gra planszowa. I na końcu ostatniego rzędu jakiś pojazd. Obojętnie, czy to będzie samolocik, autko, traktor, jakaś karoca dla konia, rowerek, obojętnie coś jeżdżącego lub latającego. Pojazd na końcu piątego rzędu od prawej strony. Jeżeli to już będziecie mieli gotowe, można wznowić nagrywanie i za chwilę wytłumaczę, o co chodzi. Dzieci, dzisiaj będę miała ze sobą tutaj pomocników, którzy pokażą Wam, jak robić to zadanie. Pierwsze zadanie będzie takie przykładowe. Stajemy na trzecim polu, licząc od prawej strony. Idziemy dwa do przodu, dwa w lewo, jeden do tyłu, dwa w prawo, Cztery do przodu. I do czego doszliśmy?
Do misia.
Do misia, super. O to będzie chodziło w tym zadaniu. Jak widzieliście, mój pomocnik był cały czas buzią zwrócony do zabawek. To jest bardzo ważne, żeby być cały czas zwrócony do przodu. Dzieci, w pierwszej kolejności ja będę Wam podawała ruchy. Później któryś z moich małych pomocników zrobi to samo zadanie jeszcze raz, żebyśmy sprawdzili, czy dobrze je wykonaliśmy, tak? Jeżeli będzie taka potrzeba, można zawsze zatrzymywać nagranie. Uwaga! Zaczynamy od trzeciego miejsca, licząc od prawej strony. Trzecie miejsce, licząc od prawej strony. I uwaga, idziemy. Jeden do przodu, dwa w prawo, trzy do przodu, cztery w lewo, dwa do tyłu, jeden w prawo i trzy do przodu. I zobaczymy, do czego dotarliście. Teraz wersja pokazowa, żeby sprawdzić. Tym razem kolejny pomocnik i jeszcze raz to samo zadanie, sprawdzenie. Stajemy na trzecim miejscu, licząc od prawej strony. Yy, stań już na trzecim, dokładnie. Idziemy jeden do przodu, dwa w prawo, trzy do przodu, cztery w lewo, dwa do tyłu, jeden w prawo i trzy do przodu. Do czego doszliśmy?
Do puzli.
Puzzle, super. Jeżeli Wam tak samo wyszło, zadanie zaliczone. Kolejne zadanie. Kolejny przykład. Ja podaję kroki, następnie będzie sprawdzenie. Jeśli jest potrzeba, to zatrzymujemy sobie nagranie. Stajemy na drugim miejscu, licząc od lewej strony. Gotowe? No to idziemy. Cztery do przodu, jeden w lewo, trzy do tyłu, trzy w prawo, dwa do przodu, trzy w lewo i dwa do przodu. Oczywiście teraz czas na sprawdzenie.
Stajemy na drugim miejscu, licząc od lewej strony. Na drugim już stanie. O. Cztery do przodu, jeden w lewo, trzy do tyłu, trzy w prawo, dwa do przodu, trzy w lewo, dwa do przodu. Do czego doszliśmy?
Do autka.
Super! Czas na kolejny przykład. Dzieci, podaję kolejny przykład. Stajemy na piątym miejscu, licząc od prawej strony. Piąte miejsce, licząc od prawej strony. Jeśli jesteśmy gotowi, zaczynamy. Dwa do przodu, cztery w prawo, dwa do tyłu, dwa w lewo, trzy do przodu, dwa w prawo i dwa do przodu. Czas na sprawdzenie. Gotowy?
Tak.
Stajemy na piątym miejscu, licząc od prawej strony. Ok, i zaczynamy. Dwa do przodu, cztery w prawo, dwa do tyłu, dwa w lewo, trzy do przodu, dwa w prawo i dwa do przodu. Do czego doszliśmy?
Do i klocków.
Super. Kolejny przykład. Podaję kolejny przykład. Stajemy na czwartym miejscu, licząc od lewej strony. Czwarte miejsce, licząc od lewej strony. Jeśli jesteśmy gotowi, zaczynamy. Trzy do przodu, trzy w lewo, jeden do przodu, cztery w prawo, cztery do tyłu, jeden w lewo i pięć do przodu. Sprawdzamy?
Zaczynamy. Stajemy na czwartym miejscu, licząc od lewej strony. Ok. Trzy do przodu. Trzy w lewo. Jeden do przodu. Cztery w prawo. Cztery do tyłu. Jeden w lewo. Pięć do przodu. Do czego doszliśmy?
Do książeczki.
Super. I ostatni przykład. Stajemy na pierwszym miejscu, licząc od prawej strony. Pierwsze miejsce od prawej strony. Jeśli jesteśmy gotowi, zaczynam. Dwa do przodu, trzy w lewo, dwa do tyłu, trzy w prawo, cztery do przodu, dwa w lewo i jeden do przodu. Czas na ostatnie sprawdzenie. Proszę bardzo, stajemy na pierwszym miejscu, licząc od prawej strony. Na pierwszym. <laughs> Dwa do przodu, trzy w lewo, dwa do tyłu, trzy w prawo, cztery do przodu, dwa w lewo i jeden do przodu. Do czego doszliśmy?
Do miśka.
Super! Świetnie! Dziękuję moim dzisiejszym pomocnikom. Mam nadzieję, że Wam też pomogli. Przedstawcie się nam jeszcze. Młodszy jest i starszy.
Mateusz. Łukasz.
Dzięki.